ŚPIOSZEK i Trocinek w roli detektywów. Część pierwsza. Trocinek na ratuszowej wieży. W małym domku na przedmieściu Zwierzątkowa mieszkał miś Śpioszek. Ach, jak głośno musiał terkać z rana budzik, zanim zbudził Śpioszka ze snu. Dziś Śpioszek umówił się na spotkanie ze swoim przyjacielem. Właśnie nadchodzi przyjaciel, miś Trocinek. Ale co to? Trocinek nie ma prawej łapki. Gdzie twoja prawa łapka, przyjacielu? Co ci się stało? Ach, rzeczywiście, zmartwił się Trocinek. Zgubiłem ją pewnie podczas marszu. Źle mi przymocowano tę łapkę w fabryce zabawek. Chodźmy poszukać mojej prawej łapki. O, jest zguba, ucieszył się Śpioszek, a potem zaproponował. Chodźmy do mamy, ona ci łapkę mocno przyszyje. Zaraz przyszyję ci łapkę, biedny Trocinku, powiedziała mama, już jej nigdy nie zgubisz. Trocinek ma teraz obie łapki, może się świetnie bawić latawcem. Powiał wiatr od rzeki, latawiec wzbił się wysoko, a za nim pofrunął Trocinek. Ratunku, na pomoc! Zawołał przerażony miś Śpioszek i pobiegł w stronę miasteczka. Właśnie jechał na motocyklu pan Skuterek. Proszę pożyczyć mi motor, zawołał Śpioszek. Muszę ratować Trocinka. Pędzi Śpioszek na motocyklu do Zwierzątkowa. Gdy wiatr nieco zelżał, miś Trocinek opuścił się i wylądował w wagonie kolejki. Nie wolno wskakiwać w biegu, zawołał rozgniewany konduktor. Przepraszam, panie kondu, tłumaczył się Trocinek, ale nie zdążył skończyć zdania, wiatr go znów uniósł.
Witam, witam, zawołał blaszany kurek z wieży ratusza w Zwierzątkowie. Przywiąż się do mnie sznurkiem, doradzał blaszany kurek, to wiatr cię dalej nie poniesie. Trocinek usłuchał rady, pośliznęła mu się jednak łapka i spadł z wieży. Przygoda zakończyła się szczęśliwie. Trocinek spadł na rozpostarte prześcieradło. Trzymali je strażacy, których sprowadził śpioszek. Część druga. Co się stało z blaszanym kurkiem? Wiatr powiał mocniej i zamiast trocinka uniósł wraz z latawcem blaszanego kurka. Zginął blaszany kurek, oświadczył miejski strażnik burmistrzowi. To sprawka śpioszka i trocinka. Nie umkniecie mi stąd nic ponie, wołał srogi strażnik. Zaraz was spotka słuszna kara. I oto biednych przyjaciół zamknięto w miejskim areszcie. Panie burmistrzu, powiedział Trocinek drżącym głosem, obaj jesteśmy niewinni. Trocinek mówi prawdę, tak mu uczciwie patrzy z oczu, pomyślał burmistrz i obu przyjaciół wyprowadził na wolność. Zwołał potem burmistrz wszystkich mieszkańców Zwierzątkowa i obwieścił: kto odnajdzie blaszanego kurka, otrzyma w nagrodę order Starego Niedźwiedzia. Jak wiadomo, order ten uprawnia do darmowej jazdy na karuzeli oraz do chodzenia spać później, niż to czynią kury. Po przemówieniu burmistrza mieszkańcy Zwierzątkowa ruszyli tłumnie na poszukiwanie blaszanego kurka. Śpioszek i Trocinek również postanowili szukać zguby. Drogę wskazywał im sznurek latawca leżący na ziemi. Szczęście sprzyjało. Oto latawiec. Trzyma go w ręku pan Kratka. Widziałem kurka u piekarza w Alei Królików, oświadczył uprzejmie.
Gdzie jest Aleja Królików? Pytali po drodze przyjaciele. Właśnie tam idę, powiedział pan Drabinka. I rzeczywiście u piekarza na szyldzie był narysowany kogucik, ale to nie ten z wieży. Na wystawie również leżał cały stos kogucików, wszystkie jednak były z ciasta. Misie to znane łakomczuchy, na widok ciastek ślinka napłynęła im do pyszczków. Poczciwy piekarz spostrzegł to i poczęstował przyjaciół słodkimi bułeczkami. Panie piekarzu, zapytał śpioszek, może pan widział blaszanego kurka z wieży? Czy to on? Powiedział piekarz, pokazując glinianą figurkę. Jest bardzo do niego podobny, zawołali przyjaciele. To się zgadza, uśmiechnął się piekarz. Blaszany kurek posłużył mi za wzór. Poszukajmy go w śmietniku. Ale w śmietniku nie było blaszanego kurka. Kto go stąd zabrał? Mali detektywi ruszyli w dalszą drogę. Byli pewni, że są na dobrym tropie. Ejże, czy to blaszany kurek z wieży? Wiezie go na wózku handlarz starzyzną. Handlarz skrył się za pagórkiem i tam, nie wiadomo po co, zakopał kurka w ziemi. Nie spostrzegli tego mali detektywi i szli trop w trop za wózkiem. Część trzecia. Niezwykłe odkrycie profesora Smykałki. Mali detektywi tak się zagadali, że stracili naraz z oczu wózek i handlarza. Właśnie w tym czasie nadjechał samochód. Z samochodu wysiadł profesor Smykałka, sławny badacz okolic Zwierzątkowa. W rękach miał łopatę. Profesor kilka razy pociągnął swym uczonym nosem i poszedł w to miejsce, gdzie handlarz zakopał kurka. Zrobiłem niezwykłe odkrycie, zawołał. Znalazłem mieszkańca Zwierzątkowa z zamierzchłych czasów. Ułożył blaszanego kurka na miękkim siedzeniu w samochodzie i odjechał.
Zmartwili się przyjaciele. Naraz Trocinek zawołał. Profesor Smykałka zgubił notes. W notesie narysowany był plan. Na planie strzałka i krzyżyk. Te znaki zaprowadzą nas do mieszkania profesora, powiedział Śpioszek. Oddamy profesorowi notes. Nie chcemy, by się martwił nasz sławny uczony. Naraz mali detektywi usłyszeli jakieś dziwne brzęczenie. Ach, to biedna pszczoła wpadła w sieć pajęczą, zaraz cię uwolnimy. Jeśli kiedyś będziecie w opałach, zabrzęczała uwolniona pszczoła, powiedzcie zum zum, a natychmiast przylecę z pomocą. Poszli przyjaciele dalej. Naraz ostry kolec wbił się Trocinkowi w brzuszek i z brzuszka posypały się trociny. Ach, zaraz będę pusty, rozpacza miś Trocinek. Biegnij, Śpioszku, po świeże trociny. Śpioszek wstępował do kilku sklepów po drodze, nigdzie jednak nie mógł dostać trocin. Wbiegł na koniec do sklepu, gdzie za ladą stała bardzo poczciwa pani Lisica. Opowiedział Śpioszek pani Lisicy o nieszczęściu Trocinka. Zamiast trocin wsypiemy do brzuszka cukier, doradziła lisica. A teraz uważaj, żebyś się nie zamoczył, bo cukier może się rozpuścić, powiedziała lisica. Poszli przyjaciele dalej. Nad łąką unosiła się siwa mgła. Za łąką na drodze ujrzeli przyjaciele ślady samochodu profesora Smykałki. Znów jesteśmy na dobrym tropie. Część czwarta. Na tropie Blaszanego Kurka. Ślady samochodu kończyły się przed szarym domkiem na wzgórku. Na drzwiach domu był bilecik. Profesor Onufry Smykałka, badacz starożytności. Ile tu ciekawych rzeczy, a wśród nich blaszany kurek.
W domu nie było nikogo. Bez wiedzy profesora nie weźmiemy kurka, oświadczył Trocinek, a więc czekamy. Tym bardziej, że musimy zwrócić profesorowi notes, dodał Śpioszek i ziewnął szeroko. Po chwili obaj znużeni trudami detektywi chrapali smacznie. Wtem skrzypnęły drzwi i wszedł znany nam już handlarz starzyzną. Rozejrzał się dokoła, a gdy zobaczył blaszanego kurka, schował go pod pachę i w nogi. Trzaśnięcie drzwi obudziło przyjaciół. Spostrzegli, co się stało. Łapaj, trzymaj! Zawołali. Profesor Smykałka wracał właśnie do domu. Usłyszał rozpaczliwe krzyki. Panie handlarzu, zawołał oburzony, to nieładnie przywłaszczać sobie cudze rzeczy. Handlarz musiał zwrócić kurka. Zapraszam was na podwieczorek, powiedział uczony. Sympatyczny profesor poczęstował gości czekoladą. Bardzo miłe było przyjęcie. Profesor odzyskał notes. W zamian za to wręczył detektywom kurka. Szczęśliwej drogi, żegnał przyjaciół profesor. Pozdrówcie pana burmistrza w Zwierzątkowie. Śpioszek i Trocinek szli raźnym krokiem w kierunku miasteczka, ale zapomnieli o kurku. Przyszli nad brzeg rzeki. Naraz jakaś zabłąkana pszczoła poczuła cukier, który wsypała pani lisica do brzuszka Trocinka. Za chwilę rój pszczół otoczył trocinowego misia. Źle ze mną, pomyślał Trocinek, a tymczasem Śpioszek zawołał: zum, zum, na pomoc! Część piąta. W jaskini Burego Misia. Przyleciała pszczoła, ta, którą uwolnili przyjaciele z pajęczyny. Rój natychmiast przestał napastować Trocinka. Przyda wam się w drodze miód, powiedziała pszczoła do misiów i kazała pszczółkom napełnić słoik miodem.
A teraz czeka nas przeprawa przez rzekę, powiedział Śpioszek. Oto łódź z parasola. Wsiadaj, Trocinku, odpływamy. Śpioszku, nasza łódź przecieka, już mam mokre nogi. Rzeczywiście, Trocinku, parasol ma dziury. Co robić? Prędzej, wyskakujmy na brzeg. Hops, teraz ja skoczę za tobą, Śpioszku. A jej, żali się Trocinek na brzegu, cukier topi się w moim brzuszku. Ścisnę mocniej twoje spodenki, doradza Śpioszek, wtedy cukier nie wypłynie. Słońce skryło się za chmurę i zaczął padać deszcz. Teraz nie pomogą już ściśnięte spodenki, pochlipuje Trocinek. Spójrz, zawołał Trocinek, jest tu przytulna jaskinia, ukryjemy się w niej przed deszczem. W głębi jaskini rozległo się jakieś groźne mruczenie. Boję się, jęknął Trocinek. Naraz w mroku zamajaczyła ciemna postać. Śpioszek dał susa. Trocinek nie miał siły uciekać. Ach, to jest bury miś i bura misiowa, zaraz poczują cukier, rozpaczał Trocinek. Bury miś obwąchał dokładnie Trocinka. Mniam, mniam, zamlaskał językiem. Śpioszku, ratuj! Krzyknął przerażony Trocinek. Wierny przyjaciel nie opuszcza w niedoli swego towarzysza. Oto okup za Trocinka, powiedział Śpioszek, wręczając buremu misiowi słoik miodu. Bardzo lubię miodek, ucieszył się bury miś i zajął się opróżnianiem słoika. Część szósta. Order Starego Niedźwiedzia. Trocinku, nie mamy blaszanego kurka, musimy wrócić. Przepraszamy państwa, ale mamy pewną bardzo pilną sprawę.
Bury Miś kazał przyjaciołom usiąść i wysłuchał historii o blaszanym kurku. Musimy pomóc tym zuchom, powiedział Bury Miś do Misiowej. Przeniesiemy ich przez rzekę. Bury Miś przeniósł obu malców przez głęboką wodę. Dziękujemy, wołali wzruszeni uprzejmością dzielni detektywi. Przed wieczorem Śpioszek i Trocinek znów powitali profesora Smykałkę. W Zwierzątkowie czeka już na was burmistrz, powiedział profesor. Pojedziecie tam moim samochodem. A tymczasem burmistrz wysłał po detektywów strażnika. Prędzej, prędzej, nagli strażnik. Wszyscy mieszkańcy Zwierzątkowa czekają niecierpliwie na rynku. Na szczycie ratuszowej wieży siedzi ślusarz. On to pierwszy ujrzał zbliżający się samochód. Oto blaszany kurek, zawołali mali detektywi, wręczając burmistrzowi kogucika. Nadaję obywatelom, Śpioszkowi i Trocinkowi, ogłosił burmistrz, wielki order Starego Niedźwiedzia. Blaszany kurek powrócił na dawne miejsce. Mocno go przytwierdził ślusarz. Nie porwie już wiatr kogucika. Najbardziej zazdroszczę im darmowej jazdy na karuzeli, mówił w Zwierzątkowie niejeden rówieśnik detektywów. Po zakończeniu uroczystości oficjalnych burmistrz zaprosił przyjaciół na przyjęcie do ratusza. Świetne było przyjęcie, a potem jazda do domu samochodem profesora. A teraz pora spać, rozkazała mama. Odznaczeni orderem Starego Niedźwiedzia idą spać nieco później, powiedział Śpioszek z uśmiechem. Dobranoc, Trocinku, dobranoc, Śpioszku. I tak, pełen chwały, zasnął najdzielniejszy detektyw Zwierzątkowa, miś Śpioszek.